Cześć, siemaneczko, z tej strony Ewident i tak, to jest drugi odcinek montowany. Tak, widzowie. Tylko tym razem jak wbić zręczność. Tak.
Jezu, jakie to auto jest wolne, człowieku, to ledwo wiesz co jedzie.
Na zręczność, widzowie, jest kilka poziomów, kilka w sumie sposobów, nie jest jeden. To już zależy od waszego gustu. Tak samo jak w sile były dwa, moim zdaniem najszybsze. To tu teraz jest kilka. O, jeden wam teraz pokazałem, ale to jest najtrudniejszy. No i to jasnie ze wspinaniem się, ale to jest najtrudniejszy sposób. Tylko po prostu się tak skacze z nudy. I to jest najtrudniejszy sposób, bo to musisz jednak skakać. A przy moim sposobie masz kilka sposobów, że możesz umrzeć niby, ale przy okazji jeszcze nawet można siłę zrobić. A tak też można robić, to jest pierwszy sposób. Teraz wam pokazałem drugi sposób, czyli podchodzicie do zombiaka i tylko klikacie lub to, lub jeszcze robicie... O, poczekajcie, bo ten...
Nie wiem, jakby to powiedzieć. To jest tak jakby Miami, o Palm City to jest... Znaczy ta mapa to jest Miami.
O, jeszcze w sumie przeskakiwanie też można robić. Nie wiem, za ile tyle to jest expa, ale dużo po prostu można sposobów. O, to jest w sumie też git sposób.
A, i widzowie... Jutro...
A w ogóle ty paybacka ile już masz procent?
Stary, ja chcę sprzedać tego Nissana. Żałuję, że go wziąłem.
Ta? Aż taki słaby?
Nie, co ty, to jest najlepsze auto w grze, chłopie. Lepsze niż Chargera.
A. To co ty mówisz, że chcesz sprzedać, jak dobry jest?
Tak, zarąbiście się prowadzi, no.
A widzowie, zobaczymy, czy to zadziała w nocy. Jeśli działa to w nocy, to sobie wyobraźcie, że to będzie... Ile tu będzie expa.
A, i widzowie, tutaj też w nocy mamy tylko 3 naprawy na całą noc, że jak nas rozwali policja, a wykorzystamy tę naprawę, to już nie będę mógł naprawić auta. A w dzień możemy naprawiać auto non-stopper, że jakby nieskończoność możemy naprawić auto w dzień.
O, dobra. Chyba dopiero mi zaczęło działać, uwaga. Nie, okej. To nie działa w tym.
Speed Boys, jaka nazwa. Speed Boys, to nieźle.
Niestety widzowie, widzicie, nie działa w nocy. Tylko trzeba wyjść na powietrze, no to jest ryzykowne, chyba że ktoś już chce bardzo.
Speed Boys, pierdziele.
O, już mam teraz na... Co jest?
I ewidentnie 12, ktoś myślał, że my to dopiero rzuciliśmy, a my chłopie nagrywamy 24 i czwarta i rzucamy filmik, właśnie twardowanie.
No a jak?
Jak to jest Elf. A jakby ktoś nie znał elfa, to to jest elf, po prostu. Elf to jest elf po prostu.
Elf elficki, on ma umiejętności znikania, nawet bez czapki niewidki, a to już naprawdę to jest, wiecie.
No. Na przykład w Fortnite pojawia się nagle pod schodami, a pojawia się nagle na high groundzie, więc ja nie wiem, jak on to robi.
No to jest po prostu...
On posiada właśnie czapkę niewidkę. On ma czapkę.
No nie, ja właśnie nie wiem, on nie chce się przyznać, że on ma czapkę niewidkę, on mówi, że nie ma. O nie to. Ta, to jest to. No to po prostu wystarczy, żeby mi tu zombiaki podchodziły. To używam petard i raz, dwa. Niech tu podejdą po prostu. Nawet trzy użyję. O, jest. Dobra. Pyk. Pyk. O kurde. O nie, wchodź tu. Dobra. Przy okazji dużo expa wleci. O, pyk.
Kurde, nie podchodź tu. Tu mi jest najciężej kogoś zbić, ale okej. Kolejny zrobiłem zadanie. Czy po raz już umiejętności używać? A może to? To, o to chodziło. Wiedziałem. I w sumie teraz dopiero tak sobie myślałem, o tutaj to jest najlepsza taktyka robić zadanie. To wtedy jest najlepiej. Wybijać tego. O, odpycham tego. Tego też odpycham. Ten kiedy jest prosto na tych większych już jest ciężko. I na chmarze. Nie, nie, unikaj. O, dostałem od tego hita. Dostałem hity. Muszę trochę ich pozabijać, bo tu... No, ty atakuj. Dobra, tego też. O kurde, ale dostałem hita. Wow. No dobra, 3 razy już. Końcówka. O, no to... Już mam. Ile mi brakuje? Ile to jest? Dosłownie 100. No to idę się podbijać zombiaki, bo to za... Ile to jest? Dobra. No i dobra, i tam się podoba. Dobra.
No i dobra, i wbiłem. I resztę to już w sumie. No i to też siłę i staminę można było robić też w nocy, ale w nocy byłoby ciężej. Siłę może nie siłę i tu, i tu by było prosto, bo kamuflaż ściąga nawet tych przemienionych, tylko trzeba było trochę więcej uważać. O, zwinność, no to po prostu trzeba być dobrym, nie? No i w sumie to będzie na tyle z tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, dzwoneczkiem, jeśli wam się takie odcinki podobają.
PlayStation.